Dlaczego się nie skacze na spad? Oh my god! No my god, on jest tak blisko już! My god! Boom! Uciekamy od zupdate'owanej Granny. Ale ona się zbugowała!
Juniorku, a powiedz mi, kiedy update twojej masy ciała?
Pozdrawiam! No a teraz! Babcia chyba nie jest zdziwiona, że znowu przez nią uciekamy, co? No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Domi and welcome back to Granny! Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do Granny wersja 1.9 Unofficial Update, ponieważ ostatnio udało nam się dostać do pewnego pomieszczenia, w którym biegały skeletony, bądź też jeden szkieletozaur biegał, ale nie udało nam się uciec, ponieważ zbugował mi się kluczyk i nigdzie go chyba nie było. Chyba że ja nie zauważyłem, nie wiem. W każdym bądź razie, moi drodzy, dzisiaj możemy sobie zakupić przedmioty i chyba będzie łatwiej, albo też i trudniej. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał. Granny, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Grenosław, a ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Patrzcie, ja sobie wszedłem do Game Store i zakupiłem coś takiego, coś takiego. Czekaj, on. Nie wiem w ogóle, co to jest. On, off. Wydaje mi się, że to oznacza dodatkową pułapkę, gdzie my chyba będziemy musieli coś ustawiać. Nie jestem w 100% pewien. Tutaj mamy Slendrinę załączoną, tutaj mamy tego obesrołka załączonego. I dobra, no i co? I klikam play. Both. A gdzie Spider Mom? Ja to wyłączę, ponieważ wydaje mi... More options, patrz. A gdzie jest Slendrina? A tu jest other options. Wow, tu jest więcej. Gameplay features. Extra alarm. A to są te alarmy, zobaczcie. Widzicie? Te z tego, z The Twins wzięte. Slendrina! Załączymy Slendrinę. Slendrina's Mom. Okej. Shotgun Grandpa. Defend Grandpa. Nie wiem, co to oznacza. I Stone Granny. Coś dziwnego. Other options. Dobra, tu chyba by było na tyle, nie? Tak mi się wydaje. Christmas, preset. A tu jest, patrz, tu są jakieś enemies respawn, wersja 1.8. Sun, moon. Wow, ty sun. Wow, może być jasno, może być moon, albo może być rain. Ej, rain jest spoko, nie? House fumes, nie wiem, co to jest. Color grading, ambient occlusion, motion blur, nie, bloom. Chyba też nie. Winieta też nie. Smooth movement weźmiemy. Invisible enemy city. Nie wiem, co to w ogóle oznacza. W każdym bądź razie fajnie, że deszczyk pada, nie? O, a czemu tak szybko wstałem? Ej, smooth. Nie podoba mi się ten smooth movement. Bo ja tak jeżdżę, jakbym na łyżwach był, ty. To jest bez sensu. Player control, da się to wyłączyć. Main settings.
Ej, tego się wyłączyć nie da, ja muszę wrócić, nie? Ale czemu ja tak szybko wstaję, ty? Ja tego nie rozumiem w ogóle. Ciekawe, gdzie oni są, nie? Ty w ogóle skakać można, ja nie wiem. Dlaczego się nie skacze na spad? Oh my god! Slendrina za drzwiami, ty. Nie no, pierdzi znowu tutaj wszystko, no. Ja stąd uciekam. Halo? Halo! Ty, czemu ich nie ma? Ej, czy nie gadaj, że ja załączyłem Slendrinę i... Nie no, nie gadaj. Że ja załączyłem Slendrinę... Czy ja załączyłem Slendrinę i przez przypadek ich wyłączyłem, czy to się teraz stałeś? Bo tutaj coś mega Nie no, oni chyba... Nie no, nie ma ich, bo przecież pierdzę tymi. I jakbym tutaj pierdział, to przecież ona by się pojawiła chyba, nie? Co tu się dzieje? Ty, co to za jakiś horror? Ej, a może mi się jak... A może jak ja wykupiłem Slendrinę, to mi się jakiś horror mode załączył? Co? Patrz. Bo ich nie ma, nie? No nie ma ich! No nie ma ich, bo by było... A tak ich nie ma, ty! Ale to dobrze, bo tak czy siak musimy się, moi drodzy, skupić na tym... Trochę się tego boję, tego co się tutaj pojawia. Bo nie mam, naprawdę nie mam żadnego pojęcia, co to jest i co mi się tutaj pojawia. Jakieś... Slendrina! Jakieś... Ale Slendrina's Mom jest! Ale czy to oznacza, że jak ja ją wyłączyłem, Slendrina's Mom, to czy to oznacza, że będziemy mieli... Znaczy nie będziemy mieli tego pokoju, w którym, wiecie jak, w którym tam musimy chodzić i dodatkowe przedmioty są, czy co? Bo nie mam żadnego pojęcia, o co w tym chodzi. Co tu się dziejesz? Crowbar tu też... Coś się pojawia, tylko ja nie mam żadnego pojęcia, co to w ogóle jest, ty. Ale powiem... <laughs> Moim zdaniem powiem tutaj... O co tutaj mamy? Weapon key! Ale po co mi teraz weapon key jest potrzebny? Aha, żeby zrzucić tego. Żeby zrzucić śrubokręt, nie? Oh my god, o Slendrina! Ale wiecie co, to jest chyba trochę bez sensu, że tej babci... Przynajmniej babcię załączyć. Zróbmy przynajmniej tak, że ja załączę przynajmniej babcię. Bo dziadzio jest tak denerwujący, że to jest po prostu niemożliwe, nie? O!
Chodź, juniorku, do Biedronki po browary.
Ale ja nie piję! Od Manox GD. Ty no patrz, zmieniło się na known. Albo tylko dziadka załączymy? Nie, bo dziadek nie słyszy, patrz. Game Store. A rzeczywiście, tutaj się pojawiam, kogo ja załączyłem, że tak powiem. A tutaj wcześniej tylko Slendrina stała. Dobra, co to oznacza? Nie wiem. W każdym bądź razie tak czy siak Granny jest zbugowana w tej wersji, więc zostawimy tylko dziadzia w sumie. No bo jeżeli Granny ten, to ona tak czy siak nie żyje, nie? A muszę wam powiedzieć, że ta gierka, jeżeli tutaj jest dwóch, to jest w miarę ciężka i wczoraj nagrywałem 2 godziny i nie zamierzam dzisiaj znowu nagrywać 2 godziny. Slendrina! No my god, on jest tak blisko już! Dawaj, uciekaj, baby, widzisz? I z samym dziadkiem tak czy siak jest mega ciężko, znaczy ciężko. No, że on cię goni, mnie to strasznie denerwuje, a ja się wolę skupić tutaj na przedmiotach, nie wiecie, o co chodzi. Bo tutaj naprawdę jest kupa tych przedmiotów, bardzo dużo. O, tu mamy na przykład wheel crank. Ty, to jak tu jest wheel crank, a ja wyłączyłem Slendrina's Mom. O! Can't you see? Oh, oh. Jump.
Patrz to. Normalnie. 6250. My God! Stary, co się tu pojawia non stop? Ja tego nie rozumiem. Ja tego nie wiem w ogóle, co tu się pojawia, ty. 6250. Możemy... O, patrz, mogę sobie zbierać te. Ale tu spoko, że deszczyk pada. Ale to jest mega. To naprawdę jest fajne. 6250. Widzicie, mamy już kodzik i to jest to, co tygryski lubią najbardziej. A Granny tak czy siak jest zbugowana, tylko mnie to denerwuje, że na przykład tu jest dziadzio, tutaj by była Granny. O, on wołają. 6250. 6250. Ja nie wiem w ogóle, co tutaj wyskakuje. Czy ja już tutaj mogę wejść i zobaczyć, co tutaj się znajduje? Bo w sumie... Ale ja tutaj też crowbar... Nie, bo nie mam tego, door activator. Ja muszę rozwalić tego typiarza, żeby najpierw otworzyć tutaj, dopiero później możemy wejść i sprawdzić, co tutaj tak naprawdę jest. A tu, tak czy siak się muszę dostać po czaszkę. Dobra, dobra. Revolver gun, ty, patrz. Czemu tu się Slendrina pojawia? Tu jest crowbar. Czemu tutaj się Slendrinozaur pojawia? A tutaj co mamy? Gas... Co się dzieje? Gasoline. Dobra, a powiedzcie wy mi teraz, co się tutaj dziejesz? Tutaj. Tutaj coś się zmieniło? A tu jest blueprint. Gun blueprint. Dobra, czyli tutaj się robi blueprinty z guna. I możemy też podnosić te kamienie, widzicie? Czyli gdzieś na mapie będzie slingshot. Tylko gdzie? To nie mam żadnego pojęcia, gdzie ten slingshot jeszcze będzie. Albo jest raczej. A tu? Tu niczego nie ma, dobra. Czyli musimy... On tu jest, nie? Slendrina tutaj była. To jest masakra. To jest masakra tryb. Niczego nie ma. Ktoś gdzieś coś spadł. Ty, ile tu jest przedmiotów? Part of shotgun. Playhouse key. Oh my god! Ona dotyka mojej pachy lewej! A tutaj co mamy? Special... O, tu jest slingshot! Okej. Czyli w takim miejscu jest slingshot. Nie wiem, czy on... On jest tam na dole, także okej. Nie wiem, czy on zawsze będzie w tym samym miejscu, czy też nie. Oh my god. Grandpa's photo. On biegnie już tutaj, nie? On tu już leci pod... Wyłącz tą wodę, bo ja tutaj nic nie słyszę. Wyłącz to. Part of shotgun. Ty, możemy już mieć shotguna, możemy się pozbyć dziadzia. No i patrz, tutaj tego przedmiotu nie ma, którego wcześniej znaleźliśmy, nie? Ale ta Slendrina za często wyskakuje, to jest po prostu niemożliwe, że ona aż... Ona co chwilę wyskakuje, naprawdę. Gorzej niżeli w tym, niż to ustawa w ogóle przewiduje. Czy on wie, że ja tu jestem? On nie wie, że ja tu jestem, prawda? Co tu jest? Revolver gun. Oh my god! Ale już mamy shotguna i ja tego obesrołka się mogę pozbyć. Patrz i... Ty, to ile tych shotguniksów tu jest w ogóle? Że ja mam już chyba z 7 części do shotguna. No ale puśćcie mnie! No tu wszyscy mnie blokują, o co chodzi w ogóle, ty? O, taser tu leży! O! Czyli taser jest w tym miejscu? No i wszystko! Tararara! Ty, co tam się stało, ty? Ale to patrz, jak ja wyłączyłem Slendrina's Mom, to to najprawdopodobniej będzie chodziło o to, że jej teraz chyba tutaj nie będzie. Ona tutaj będzie... No nie ma jej, widzisz? Nie ma jej. Okej, ale Slendrina nadal jest. Wydaje mi się, że jak my zaniesiemy... Wydaje mi się, że jak my zaniesiemy misia, To wtedy będzie wszystko słodko. To wtedy będzie git. Dobra, ja sobie zrzucę tam ten łony. A ja wiem, dlaczego można Slendrina's Mom wyłączyć. Wiecie dlaczego? Bo niektórzy się po prostu pajączławów boją. Tutaj co prawda jest jakiś pajączek. Taki mini, mini, ale może ktoś nie lubi Slendrina's Mom, dlatego po prostu jest możliwość wyłączenia. Dobra, tutaj mamy Wheel Crank, czyli nie musimy się tutaj w sumie skupiać na tym, gdzie ona w ogóle jest, bo tu jest tyle tych postaci w tej Granny 1, że to jest po prostu masakra. Jeszcze jakby dodali Nosferatu, to by dopiero była katastrofa, nie? Ty, czemu tutaj mi cały czas coś wyskakuje? Ja tego nie rozumiem. Attic Key jest, dobra, mamy Attic Key. Nie wiem, czy to się przyda teraz, czy to się przyda później, no ale ja to sobie wydropię. Wszystko wrzucam do piwnicy, żeby nie było, że część jest w piwnicy, a część jest tam, gdzie jest ta woda, bo to będzie po prostu bez sensu. Dlatego ja wszystko wyrzucam tutaj do piwnicy. O, tutaj mamy nawet... Ile tu jest? Jest! Iron Gates Key! Widzicie? Iron Gates Key! No i w końcu się zrespił. Wydaje mi się, że on naprawdę, no wcześniej mi się nie zrespił. Dlatego też nie potrafiliśmy tego przejść, no bo przecież ja przeszukałem wszystko, no przecież ja naprawdę grałem, no ja grałem, no przecież, wiecie, o co chodzi, przecież, nie, ja grałem w to 2 godziny i ja tego po prostu nigdzie nie znalazłem, więc nie wiem w ogóle, o co chodziło. Co tu jest? Hammer! Oh my god, tu jest tyle przedmiociksów, że my naprawdę to wszystko będziemy potrzebowali. Oprócz tego engine part tutaj oczywiście. A tutaj co mamy? Tu nic nie ma. Dobra, to ja muszę iść, wiesz co? Ja muszę iść to wszystko wyrzucać do tego, nie? Normalnie. Nie do hasioka, do piwnicy. Iron Gate Key, widzicie? No pierwszy raz mamy Iron Gate Key. A ja wyłączyłem Slendrina's Mom, bo ja szczerze powiem, że ja myślałem, że tutaj chodzi o to, że po prostu tego poziomu tutaj nie będzie. Że my włączamy albo wyłączamy Slendrina's Mom, wiecie, o co chodzi, nie? Ty, myślałem, że mi się zbugowało. No ale z tego, co mi się wydaje, to ten rewolwer. Rewolwer też jest... Rewolwer. Jest wzięty z tego, nie? Z The Twins. Czyli oni tutaj połączyli wszystkie gierki tak jakby w jedną. Dobra, gdzie jest dziadzio? Bo teraz jak dziadzio jak teraz jest potrzebny, to go nie ma. Co za chłop. I tego... No tego też nie ma. Dobra, tu jest. Gdzie on jest? Halo? Dziadzio! Unosa. Patrz, idzie. Cyk. Oh my god, jaka fajna animacja, ty! Jakie to jest mega! Granny is now up... Grandpa. Widzicie, nawet gram na medium, co dla mnie to jest po prostu masakra, że ja gram na medium. Dobra, to sobie zrzucimy. Ja jestem teraz ciekawy, ale on mnie drażni, ten chłop, nie? Ja jestem... Patrz, jak mnie popycha. Ja jestem teraz też ciekawy, czy jak my zaniesiemy w końcu... Wiecie, co zaniesiemy? Jak my zaniesiemy misia, to czy Slendrina nadal będzie wyskakiwać? To nie mam żadnego pojęcia. A tutaj co mamy? Helicopter key. No tego w sumie nie potrzebujemy, ale weźmy screwdriver, bo screwdriver może też być potrzebny na dole. U Slendrina's Mom. A my... Patrz, nie da się tego tu wrzucić? Ja wrzuciłem, dobra. A my tutaj tak czy siak mamy tyle tych przedmiotów, że to jest po prostu masakra. Ty. Ja wszystko muszę po kolei robić. I jeszcze młotek. Gdzie był młotek? Gdzieś był młotek. Gdzieś... On też jest chyba u Slendrina's Mom. Więc tak czy siak musimy tam iść, wziąć młotek i musimy jeszcze rozkręcić tam...
Nie, ale to było teraz bez sensu. Sami widzieliście, że on się zrespił mi centralnie na twarzy. To jest bez sensu. Ale bardzo mi się podoba ta animacja tego prądu tutaj. A czy ja mogę strzelić do niego z tego? Nie, to nic nie da. To nic nie dałeś. Dobra, to nie działasz. Dobra, bo ja muszę szybko cisnąć, bo on się za chwileczkę tutaj znowu w tym samym chyba miejscu zrespi. I to jest takie troszeczkę. O, mamy rewolwer! Rewolwer! Co? Dawaj no to tu. Patrz. F to hold. Po co mi jest ten rewolwer potrzebny? Może on będzie na tego skeletona?
Juniorku, chodź, umyję ci plecki, lol.
Dawaj, myjesz! Od kotek. Dobra, dawaj, kręć tego lola, kręć, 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 kręć i co my tutaj mamy? Co to jest? A chain cutter. Do tego to raczej my nie. Ja się boję tutaj wejść, nie? Dobra, patrz. Mamy 4 strzały. Ale to się spoko podnosi. Patrz tą animację, patrz. Mega! To się tak odwraca po prostu, ale to jest mega zrobione. Gdzie się dziadzio zrespi? Bo on już pewnie gdzieś jest. Co mi tu wyskakuje non-stop? On tu gdzieś na bank jest. Ja muszę raz do niego strzelić i dwa razy do tego. Patrz, idzie. BUM! 1,5 minuty! A co tu jest? Rewolwer ammo! Patrz. Raz. Nie. Raz. No i wszystko. Slendrina Veno, poczekaj. I patrz, i mamy w końcu ten door activator. Ale to jest spoko broń. Dobra, ja ten door activator teraz sobie tutaj wrzucę. Spoko. Musimy iść teraz też tam drzwi otworzyć, tu musimy. My tutaj kupa rzeczy musimy zrobić, nie? Naprawdę. Ale to się skupimy. Może weźmiemy. Nie, to jest bez sensu. No my god, no Slendrina, daj sobie spokój ty. Bo ja się boję, że ja po prostu z tego nie strzelę. Z tego Tranquilizer Dart, jak on się tam nazywa. I ja jestem w ogóle też ciekawy, czy jak my weźmiemy gasoline i strzelimy do tego kościotrupiksa, żeby on wybuchł, to ciekawe, czy się go da rozwalić. Ja wiedziałem, że nie trafię, no. O, jest ammo. Ty, tu wszędzie ammo leży. Praktycznie, no prawie wszędzie. Ty, i pudełko daje ci 4, to to jest bez sensu, że ja wtedy to podniosłem. Mogliśmy to zrobić kiedyś indziej. Ale no dobra, przynajmniej mam tutaj misia, tutaj w ogóle też mit jest. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy do zrobienia. Ja nawet grając bez Granny, wcześniej też graliśmy bez Granny, to przecież tu jest milion czasu do wszystkiego potrzebne, nie? Dobra, dawaj to. Tu musimy jeszcze iść po młotek, tu dopiero to rozwaliliśmy, no masakra, muszę wam powiedzieć, ty. Dobra, dawaj, strzel w to, proszę. No i wszystko. Weźmiemy sobie ten rewolwer ze sobą, ponieważ on mi się najprawdopodobniej przyda, żeby rozwalić tego kościotrupiksa tam. Tutaj mamy door activator, więc idę szybko drzwi otworzyć, bo znowu tam się też mogą przedmioty pojawić, nie? To jest masakra, ile tutaj wszędzie przedmiotów może być, tylko najgorsze jest to, że dziadzio też się tutaj może zrespić. Widzicie, jak to jest w wodzie, to mi się to już nie podświetla. I być może gdzieś w wodzie był, patrz, no nie ma nigdzie tego ammo. Ja tutaj strzelałem, to gdzieś poleciało w kosmos. Ja nie mam teraz naboi, widzicie? Do tego. To gdzieś jest, gdzieś się do mnie uśmiecha, ale tak naprawdę to tego nie ma, nie? Dobra, weźmy sobie ten head. Dobra, wiesz, co my teraz zrobimy? Zabijemy mu tego, nie? Wronę. Nie no, biegnie, biegnie. On tu chyba biegnie, nie? Ja idzie, patrz, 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 dawaj go.
Szkoda, że ten się nie potrafi zbugować. A on się po prostu od razu rozwalił, ty, no bez sensu. Dobra, patrz, sprawdzamy, co tu jest. Tu jest tylko i wyłącznie, no to, nie, crossbow. Czy to jest teraz potrzebne? No, wydaje mi się, że nie. Dobra, i teraz jesteśmy w nowej lokalizacji. Zobaczcie w ogóle, że na razie tutaj niczego nie ma. My mamy tutaj, co prawda, patrz, to się używa tutaj. Mamy Iron Gate Key po raz pierwszy, może ostatnio też gdzieś leżał w wodzie, tylko po prostu nam się to zbugowało i my no, może tego nie widzieliśmy, bo się mu nie podświetlało, bo możliwe, że było w wodzie. Mam tutaj, widzisz, patrz, crowbar mi się nie podświetla i to mogło tak naprawdę leżeć gdzieś w wodzie, a ja tego po prostu nie zauważyłem. No to jest taki lekki bugix. Teraz tak, gasoline weźmiemy może tutaj, bo ja bym chciał strzelić do tego zioma, żeby zobaczyć, co się stanie, jak on, ten, nie? Czy on wybuchnie, czy go możemy rozwalić. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tutaj mamy to, dobra, tam musimy zagadkę rozwiązać, weźmiemy sobie też crowbar, ponieważ crowbar nie będzie potrzebny tutaj, aby potwierać parę tych dziwnych skrzynek tutaj też wziętych z Granny, w sumie dwa. Patrz, i to jedzie, nie? Patrz, patrz. Dobra, jest. Bo myślałem, że to poleci na drugą stronę i ja później nie będę mógł tego dorwać. To on już tutaj gdzieś jest, tutaj gdzieś stoi, widzisz go? Więc teoretycznie już bym mógł do niego strzelić, tylko muszę gdzieś postawić gasoline w takim miejscu, żeby on przez to przebiegł i ja w to strzelę. Tylko gdzieś mi się znowu zbugował, albo raczej nie potrafię znaleźć rewolwer, bo on mi się nie podświetla. Ja wiem, że ja go gdzieś tutaj wrzucałem. Tylko gdzie dokładnie to... Tu jest to, to tego nie potrzebujemy. Tu jest Tranquilizer Dart. Znaczy tutaj stun gun tu jest. O, jest karki, widzisz ty? No może też coś... Ja nie wiem, gdzie jest rewolwer. Ja wiem, gdzie już jest rewolwer. Tutaj chyba go rzuciłem. Nie, nie ma go tutaj, ty. A tutaj jest rewolwer ammo. Tu niczego nie ma. Tu jest pułapka. Ty, ja nie wiem, gdzie jest rewolwer, nie? Gdzieś go zrzuciłem, nie wiadomo gdzie. Tutaj w ogóle są rzeczy jeszcze do przeniesienia. Ale zauważcie w ogóle, że Slendrina mi się już nie pojawia. Nie wiem też w sumie dlaczego. Duct tape. No nie potrzebujemy tego, nie? Ale dlaczego mi się Slendrina nie pojawia? Ja jeszcze miśka nie zaniosłem. O, jest! <laughs> O wilku mowa. Dobra, ja wątpię, żeby tutaj coś było. Być może jest tam coś, dlatego też teoretycznie, azaliż iż ponieważ możemy sobie zrobić wejście tam. Czekaj, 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 czekaj. Może ona się już nie będzie pojawiać, tak mi się wydaje. Ja się tutaj ukryję, żeby... Dobra, on idzie, nie? Czy on wie, że ja tu jestem? On wie, że ja tu jestem, nie? Czy on mnie wyciągnie stąd? Nie wyciąga. Jest. Bo myślałem, że już umrzemy, ale z racji tego, iż daliśmy już teraz chyba... Slendrina is gone now, widzicie? Więc to jest wzięte z Granny 3. To jest fajne, że tu jest tyle rzeczy połączonych, że to jest niemożliwe. Patrz, tu jest Master Key, a tu jest brązowy kluczyk. Widzisz? Tutaj wszędzie gdzieś coś może być, to jest aż niemożliwe. Tu jest Cogwheel też, będziemy potrzebowali, dobra. A tu jest rewolwer, dobra, mamy tutaj rewolwer jakby co, ale ja sobie wejdę teraz do tego pomieszczenia, pato. No i wszystko, patrz. I tutaj mamy slingshot! Jest! Mamy slingshota. Ja nie wiem, czy przypadkiem zawsze będą w tym samym miejscu te przedmioty. Ale jak sami widzicie, tu jest naprawdę, no tyle jest tego wszystkiego. Tu jest special key. Być może Granisław, Pajęczsław będzie coś tam miał ciekawego, nie? Pa. Normalnie mamy tego, slingshota. Ty, jak szukam teraz dziadzia, żeby gdzieś mi się tu pojawił, to go nigdzie nie ma, nie? No co za chłop, ty. Ty jest, pa! Dobra, tak dostaję, a w łeb? A w łeb nie działa?
A czemu w łeb nie działa? Czekaj, bo on jest teraz otumaniony. Patrz, w łeb. Jest! Czyli w łeb też może dostać. Okej, fajne, fajne, muszę wam powiedzieć. Bierzemy rewolwer, to i idziemy na polowanie. Dobra, teraz mi powiedz, czy da się rozwalić tego kościotrupiksa, nie? Co tu jest? To. On teraz tu jest, nie? Czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest rewolwer? Tu. Ale ja to muszę jakoś tak. Siema! Dobra, i patrz teraz, patrz! Nie da się go rozwalić. Ty, nie da się tego kościotrupiksa rozwalić. Może z rewolwera. A on dostaje taki cooldown. Aha, on dostaje taki cooldown. Ty, a zobaczcie w ogóle, że teraz te czary to jest to po prostu ten. Spowolnienie. O, jest! Bridge handle! No i wszystko. To jest takie spowolnienie dla mnie. Okej, tu jest w ogóle też to potrzebne, nie? Dawaj, odpalaj to tu. Ale to jest lipa, że teraz mamy jakieś spowolnienie. Wcześniej tego nie było, ty. Dobra, i patrz, ja znowu nie mam tego Iron Gate Key, nie? I ja nie wiem, gdzie on jest. Bo ja go gdzieś tutaj zrzuciłem i on najprawdopodobniej tutaj gdzieś jest, tylko że ja go po prostu nie widzę. O, jest, widzisz, leży. I tak też mogło być, że on leżał gdzieś w wodzie, nie mrugał. Ja po prostu nie wiedziałem, że on tu jest. Dobra, patrz, otwieramy. Teraz najgorsze jest to tutaj do zrobienia, bo ten szkieletozaur nie jest zbugowany. Tyle ci mogę powiedzieć. Dobra, idziemy. Let's go. Tutaj coś będzie. Tu, patrz, tu, cyk. On teraz tu przybiegnie. On tu już leci, dobra. To ja nawet tu nie idę. Dobra, poczekamy, aż on sobie stąd pójdzie. Dobra, nie wiem, gdzie on poszedł teraz, tak szczerze mówię. Wydaje mi się, że on jest chyba tu. Dobra, on tam chyba jest. Dobra, dobra, dobra. Więc musimy iść teraz tędy. Tu przez ten labirynt. Tutaj to możemy chyba. Dobra, to się później zrobi. Tu, nie? Tutaj gdzieś jeszcze kosze były, które możemy otworzyć. Tam też są jakieś przedmioty. Tu niczego nie ma. Tu jest jeszcze jeden do pociągnięcia. Dobra, on teraz tutaj przybiegnie. O, jest. Czerwone, zielone. Drugie jest zielone, dobra. Drugie jest zielone, dobra. Tutaj mamy kolejne. Tu nic nie ma. On tu przybiegnie, nie? On tu przyleci chyba. Drugie jest zielone, dobra. Jak to się zacina, ty? I tutaj też niczego nie ma. Dobra, muszę pamiętać, że crowbara tutaj zostawiliśmy jakby co. Oh my god, oh my god. Lecisz! Yes! Udało się uciec przed nim, ale ten chłop wie, że ja tu jestem w ogóle, nie? Drugie jest zielone, pamiętajcie. Oh my god, no nie! Jak to się zacina? Haja! Jest git, dobra, uciekłem mu. Dobra, drugie było zielone, nie? Tylko to. No i wszystko. On teraz tu chyba przyleci. On leci, dobra, dobra, dobra. Ale wam się gierka w ogóle zacina przez to, nie? Co jest grane? Halo? Wam też się zacina. Mi się tak samo zacina. Dobra, dawaj. Czy coś tutaj gdzieś wyleciało jeszcze? Nie. Ciągniemy tutaj, spoko. Sorry, że wam się zacina. Mi też się zacina. To on gdzieś tam pojechał. Dobra, odbugowało się, widzicie? Jest git, jest spoko. Tylko tam było takie zbugowane, nie? No dobra. Two head. Dawaj, otwieraj to. Jest! No jak locked? Tutaj mamy bridge handle. Patrzcie, widzicie? Jesteśmy w końcu po tej stronie. Teraz tu. Jest! Myślałem, że wrench jeszcze potrzebuję. Idziemy dalej, moi drodzy. I co? E. Escape. UFO!
Na serio? Na serio mamy znowu UFO? I co? I mamy do niego wejść i on mnie weźmie stąd? Ja. <laughs> I odlatujemy, ty patrzcie tą animację. I pojechał. <laughs> I pojechał. A ten co? A Granny gdzie była? A Grandpa gdzie był? A Slendrina gdzie byli? The end. Udało się w końcu. Ile mamy tutaj w ogóle punkciorów? 62 tylko? Czemu? No przecież uciekłem, no halo! A może dlatego, że tych nie było, nie? Ja jeszcze muszę załączyć, patrzcie, załączymy tą grę, nie chcę załączyć, koniecznie. Bo dzięki temu dostaniemy właśnie też jakiś, nie wiem, może inny ending, ale wydaje mi się, że ona tutaj będzie miała swojego slingshota i będzie do nas strzelała. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Granny podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!